Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości.
Jasna Góra, miejsce święte dla Polski. dwunastego lipca zjechało tu pół miliona wiernych na siedemnastą pielgrzymkę Radia Maryja, by modlić się o godne życie w trudnych czasach kryzysu gospodarki. W kryzysie, o którym traktuje najnowsza encyklika papieska.
Jest odważnym głosem wobec kryzysu i zagubienia nie tylko ekonomicznego, ale całego systemu wartości, który zapomina o Bogu i wewnętrznym bogactwie człowieka. Papież przypomniał w niej, że pierwszym kapitałem, który należy ocalić i ocenić, jest człowiek.
Człowiek taki jak ci ludzie wielkiej wiary. Przybyli tu z małych miast funkcjonujących daleko od głównego nurtu życia ekonomicznego kraju. Nie mogło tu zabraknąć Skok Stefczyka, w misję, którego wpisane jest wsparcie finansowe dla takich środowisk.
To jest właśnie Polska. A Stefczyk jest tutaj w to wmontowany.
Tutaj od razu podchodzimy do księdza biskupa.
Zaangażowanie kasy to nie tylko obecność jej przedstawicieli w symbolicznej procesji z darami. Skok Stefczyka wraz z całym ruchem Skok od wielu lat wspiera jasnogórski klasztor, cel pielgrzymek Polaków zawierzających swoje troski Matce Boskiej. Fundacja bursztynowo-brylantowej sukienki dla obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej i renowacja zabytkowego tabernakulum to dotychczasowe efekty zaangażowania kasy. A najbliższa przyszłość to konserwacja kolumny Matki Bożej witającej pod wałami klasztoru przybywających pielgrzymów.
To jest efekt tego, o czym Skok od wielu lat, z jaką misją stara się pracować. Z tym, aby być silnie związanym ze środowiskiem i odpowiadać na potrzeby tego środowiska.
Wszyscy będą wiedzieć, o co chodzi.
Zapewnienie wsparcia oraz edukacja społeczna w dziedzinie ekonomii i finansów to także główne cele porozumienia zawartego w kwietniu tego roku przez Kasę.
Dzięki tej współpracy, prawda, między Fundacją Lux Veritatis a Skokami, no, zostały ufundowane stypendia dla studentów Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej.
Ale to tylko początek wspólnych działań instytucji. Kasa razem z fundacją realizuje projekt mający na celu zapobieganie wykluczeniu finansowemu. Dzięki temu miliony Polaków zbyt ubogie, by korzystać z ofert banków komercyjnych, będą miały szansę na uczciwe usługi finansowe.